Pi, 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 te, tra, ta, ta, ta.
Siema, jak się macie? Tak, to ja, Rudy Misio.
A to ja, biały misio.
Suń się.
Spadaj. Dziś pokażemy wam pewną bajkę. Ostrzegam, nie pokazujcie tego małym dzieciom, z której morał sami zobaczycie, jaki będzie. No to zaczynamy. Pa, parara, pa, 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 pa. Cześć!
Cześć, jak się nazywasz?
Ja jestem ten biały miś.
A ja jestem Rudy Miś.
No i co z tego? Bardzo mnie to interesuje.
A ty masz rudy nos i ci nie pasuje.
<laughs>
<laughs>
A ty masz czarny. <laughs>
No właśnie, czarny do wszystkiego pasuje.
A rudy jest taki stylowy.
<laughs> Sorry, ja jestem cały rudy. <laughs>
A jestem biały. Ho, ho, ho!
I ja się tym nie brudzę. Ha, ha, ha!
Myślisz sobie pewnie, że jesteś większy i będziesz robił, co tylko ci się podoba.
Tak, jestem większy, silniejszy, mądrzejszy i można tak wymieniać w nieskończoność.
Tak, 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 już na pewno. Zobaczymy, co zrobisz, kiedy ja ci przywalę. He!
Au! O ty!
Stój się ty, głupi.
A, no i co? Pokonałam cię.
Ta, jasne. Zobaczymy, co zrobisz zaraz. Na pewno chcesz się przekonać?
A żebyś wiedziała.
Ha, dobrze, spietrasz, kochanie. Ha, i co ja mam? No i co? Teraz się boisz?
Ty biała misio jedna.
Uważaj sobie, co mówisz, bo nie zawaham się użyć tego noża.
Małym się nie wolno bawić takimi rzeczami.
Ha! Drogie dzieci, drogie dzieci, nastolatkowie, bo dzieci nie mogą tego oglądać. Morał z tej bajki jest taki, że nawet jeśli ktoś jest mniejszy i mniej silny, zawsze może pokonać. Niekoniecznie przemocą, ale chociażby słowami. Dzięki za obejrzenie, liczę na suby i lajki. Pa, pa!
Pa!